To jest kwadrans na angielski, lekcja 363.
Ten odcinek zawdzięczamy patronom i patronkom. Witajcie w Kwadransie na angielski, podcaście, który pomaga Wam uczyć się angielskiego w przyjazny i praktyczny sposób.
Dziś przygotowaliśmy dla Was wyjątkową lekcję powtórkową.
Czeka na Was zestaw autentycznych sytuacji z życia, które pomogą Wam utrwalić przydatne zwroty do rozmów towarzyskich i zawodowych.
A w drugiej części odcinka spróbujecie swoich sił w dialogu sterowanym i gramatycznym quizie.
Wszystko to w lekkiej formie, ale z konkretnym językowym celem.
I hope you are ready for some small talk.
Let the lesson begin.
W tej części przedstawię Wam w zasadzie jakąś taką sytuację. Różne one będą i staramy się po prostu przypomnieć, jakich tu fraz i odpowiedzi możemy użyć przy small talku.
Okej.
Jest to dość forma dowolna, możecie podać kilka opcji. Aniu, podasz pewnie jedną albo kilka, tak jak ci się tam będzie pamiętało, tak żeby odświeżyć sobie słownictwo. To co? Zacznijmy od spotkania rodzinnego, gdzie ulubiona ciocia pyta się ciebie, a co tam u ciebie nowego?
Dziecko.
What will you say?
Just the usual. Or same old, same old.
Lovely, yes, just the usual. Ah, same old, same old. Good. No to teraz podbiega wujek i pyta się, o, how is work going?
Actually, I've just started a new job.
Wonderful. No i tam wujek na pewno pociągnie temat, tak? I've just started, tak?
Oczywiście.
Ale super, że actually tam się pojawiło. Beautiful. Alright. No to rozmawiacie teraz z koleżanką albo kolegą, jak tylko chcecie. No i pada pytanie, do you have any plans for the summer holidays?
I am really looking forward to holiday this year. We are going to Croatia for 10 days.
Love it. I'm really looking forward to. Super, fajne wyrażenie. Well done. Okay. Wpadacie na starego, dobrego znajomego i słyszycie, oh, long time no see. How have you been?
Things have been a bit hectic lately, so I haven't had the time.
Nice. Mieliśmy takie wyrażonko właśnie hectic. I haven't had the time. No, nie było na nic czasu. No, nie było się kiedy nawet skontaktować.
Chaos.
Tak jest. Long time no see, prawda? O, kopę lat, mówimy wtedy.
Kopę lat. That's true.
No. Koleżanka z pracy sprawia ci komplement i mówi: You look great. Did you change your hair?
Thanks for noticing. Yes, I dyed it a darker color this time.
Nice. Dziękujemy za komplement. Tak jest. Thanks for noticing. Beautiful. Ok. No to zmiana kontekstu. Jesteśmy teraz na kolacji biznesowej. I twój gość mówi: This is my first time in Warsaw. What could you say?
Okay. I'm happy you're enjoying it. Have you tried any Polish dishes yet?
Great response. Tak, ciągniemy temat dalej, zadajemy pytania otwarte. That's how to do it.
Chcemy uzyskać odpowiedź, że to były pierogi.
<laughs> Chcemy i zabrać kogoś na pierogi i samemu też zjeść.
Dokładnie.
No właśnie, Aniu, czy udało ci się zjeść pierogi przez ten...
Nie.
Ach, wiesz, że mi też nie?
To jest smutne.
A teraz chcecie grzecznie odmówić odpowiedzi wujkowi na niewygodne pytanie.
That's a long story for another time.
Beautiful, long story for another time, uncle. Not now. No i dalej, ten sam wujek, mamy kolację rodzinną i się pyta: Oh, do you enjoy traveling for work or would you rather stay put? Co odpowiecie na takie pytanie po angielsku?
It's part of the job.
For example, yeah, it's part of the job. I'm okay with it. Excellent job.
Koniec rozmowy.
Tak jest. To teraz zrobimy sobie coś, co nazwałem dialogiem sterowanym.
Okej.
Będziecie przysłuchiwali się dialogowi pomiędzy mną a Anią i weźmiecie w nim udział. No ale ponieważ jest to podcast, nagranie, to będę wam nieco podpowiadał, co chcę, abyście powiedzieli. Możecie użyć swoich słów, of course, i gramatyki i tak dalej. I będzie pauza na waszą wypowiedź, po czym usłyszycie wypowiedź Ani, no i tak będziemy sobie rozwijać ten dialog.
Okej.
Scenka jest taka, że spotykają się znajomi na lunchu, kupując, wiecie, sałatkę, kanapki i rozmawiają o pracy.
Wiadomo. <laughs>
Let us begin. Oh, hi. How was your weekend? Opowiedz, że było bardzo chaotycznie i nie mieliście czasu na odpoczynek.
It was very hectic and I didn't really get a chance to relax. There was a lot going on with my family and I ended up working a bit too. How about you? Did you manage to unwind?
Oh, a bit, yeah. I stayed in mostly. Oh, by the way, are you still with the same company as before? Yes, potwierdźcie i dodajcie informację, że zmieniliście projekt.
Still at the same company, but they've moved me to a new team recently. It's a lot more dynamic, which is exciting, but also a bit intense. Have you always been with your current department?
Oh, no. I switched departments about a year ago. So what do you think of this office compared to the previous one? Wyraźcie swoją opinię, zacznijcie od personally.
Personally, I think this office has a better vibe. It feels more open and friendly. The old place was a bit too formal. Do you like working at your company?
Yeah, I do. It's a great environment. And how are you finding the hybrid work model? Wyraźcie swoją opinię, użyjcie I'd say.
I'd say that working remotely has its pros and cons. It's nice to have flexibility, but sometimes I miss the spontaneous chats in the office. How about you? Do you prefer working from home or coming in?
I like the balance we have now. 2 days at home is perfect for me. Yeah. Hey, any plans for this afternoon? Odpowiedzcie, że to zależy od pogody.
It really depends on the weather. If it's nice, I might go for a long walk or a bike ride. But if it rains, I'll probably just stay at home with a book. Do you have anything planned?
Oh, I might visit my parents and I want to watch the match on TV in the evening. Teraz zapytajcie uprzejmie, o której zaczyna się mecz.
Do you have any idea when the match starts? I think I saw something about 8:30, but I'm not sure.
It's 8:45, but the studio starts at 8 o'clock. Oh, one last thing. Someone told me you might be moving cities? Odpowiedzcie, że nie chcecie teraz o tym rozmawiać.
I am not comfortable discussing that at the moment. Maybe later when things are more certain. Hope you understand.
Oh, sure, no problem. Oh, sorry, I gotta go.
Good talking to you. See you.
Ok, mam nadzieję, że ten dialog odświeżył wam część wyrażeń i pokazał, jak ładnie można rozwijać rozmowę właśnie i small talk. To w tej części podcastu przejdziemy sobie do mini quizu. Musicie wybrać właściwą odpowiedź.
Kocham quizy.
Będzie to całkiem proste, dostajecie odpowiedź ABC, no i trzeba wybrać tę jedną właściwą.
Okay.
Alrighty, let the show begin. Question 1. You want to change the topic politely. Which phrase should you use? A. It's part of the job. B. That's a long story for another time. C. Can you tell me if he will come?
The correct answer is B.
Correct. Question 2. You want to say you're looking for a new job. What do you say? A. I've just started a new job. B. I'm in between jobs at the moment. C. I'm really looking forward to holidays.
The answer is B.
Fantastic. Question 3. What is a polite way to ask about someone's address? A. Do you know where she lives? B. Can you tell me where does she live? C. You know where lives she?
A is the correct answer.
Fantastic. I w tej części odcinka odświeżymy szybciutko jeszcze sobie indirect questions, czyli pytania pośrednie.
Okay.
I znowu zrobimy to w szybki, bezbolesny sposób, czyli ja zadaję pytanie, które jest pytaniem, tak jest, typu gdzie jest kino, no a wy musicie zrobić początek, dodać i wymienić szyk i tak dalej.
Bezpośrednim.
Aniu, jakie początki tych pytań pamiętasz?
Can you tell me?
Tak jest. Or.
Do you have any idea?
Fantastic. Do you have any idea? Do you know?
Do you know?
Would you happen to know?
Would you happen to know?
Could you tell me? Can you tell me? To wszystko zadziała.
Ile mamy opcji?
Let's try it. Number 1. Where is the toilet?
Can you tell me where the toilet is?
Fantastic. Pamiętałaś, że słówko pytające, potem od razu przyklejamy co? I że czasownik jest. Can you tell me where the toilet is? No to teraz pójdzie z górki. Number 2. Does he like pizza?
Would you happen to know if he likes pizza?
A nie było słówka pytającego. Well done. Would you happen to know if he likes pizza? Albo dowolny inny początek, ale ważne jest, żeby potem było if he likes pizza. 3. When does the lesson start?
Do you know when the lesson starts?
Do you know when the lesson starts? Next, why was she angry yesterday?
Could you tell me why she was angry yesterday?
Nice. Could you tell me why she was angry yesterday? Have they finished their homework?
Do you have any idea if they have finished their homework?
Love it. Do you have any idea if they have finished their homework? I ostatnie. What time will the movie end?
Would you happen to know what time the movie will end?
Beautiful. Would you happen to know if the movie will end? Fantastic.
Uff.
Być może pojawiło się takie pytanie, hej, no a co jeśli tutaj zrobię jednak pytanie i pytanie, szyk, czy stanie się coś strasznego? Nie, nie stanie się nic strasznego. Myślę, że i tak każdy was zrozumie, natomiast no, będzie to błąd
Warto wiedzieć, jak jest poprawnie, ale niech was to nie zatrzymuje.
gramatyczny. Tak, jeżeli zależy wam na imidżu profesjonalisty, to warto popracować właśnie na tych pytaniach pośrednich. Jeśli nie, jeżeli chcecie się po prostu dogadać, it's fine. Jak zapytacie, do you know what time will the movie end? That's okay. Jest to błędem, ale nie utrudnia jakoś komunikacji. Alright.
Ile razy popełniamy błędy w języku polskim, drodzy Państwo? Cały czas.
Cały czas. Alright. I to już wszystko na dziś. Mamy nadzieję, że udało się Wam przypomnieć i utrwalić przydatne zwroty do small talku.
Jeśli coś było dla Was nowe albo trudne, wróćcie do tej lekcji za kilka dni i spróbujcie jeszcze raz odpowiedzieć na pytania własnymi słowami.
Dziękujemy raz jeszcze wszystkim patronom i patronkom, dzięki którym ten podcast dalej powstaje.
Do usłyszenia w kolejny czwartek.
Take care and speak soon. Bye!
Bye!